Hejka, hejka, z tej strony oczywiście Haneczka, Śmietaneczka. Witam Was serdecznie w moim kolejnym odcineczku na moim kanale. Jak widzicie, zawitała do nas zima. Ogólnie bardzo się cieszę z tej aktualizacji, bo strasznie długo na nią czekałam. Jak e, chcecie zobaczyć do końca, serdecznie zapraszam do oglądania. Tutaj już ogólnie zrobiłam takie zadanko z tymi saniami, e, no bo wcześniej tutaj kompletnie nie było. Więc tutaj robimy, gotowa byłaby pojechać do zimowej wioski, no to ruszajmy. Jorwik jest e, dla mnie zbyt ciepły. Ulala, dwa żetony. Ciekawie, ciekawie. Właśnie bardzo ten ekran mi się podoba, po prostu cudne. Chętnie bym wzięła to sobie jako tapetę. O Jezu, ale pięknie, Jezus Maria, Jezus Maria, my jesteśmy. Boże, ale dawno tutaj tego nie było. Dobra, kruszek, kruszek jakiś. Ach, rześki mróz, no tak. <clears throat> Witaj w zimowej wiosce i baw się dobrze. Aha, okej. Ogólnie mam z tamtego roku. Mam, mam te żetony, bo inaczej bym miała raptem kilka teraz. Cudownie cię widzieć, Adrianna. Oczywiście, że wiem, jak masz na imię. W końcu znam zimową magię. Albo tam wioskę już nie, Boże, ja się nie znam. Mm. To moja ulubiona pora roku, a także ulubione miejsce. Wspaniale, że też możesz się z nami cieszyć. Eee... Chociaż kryształek jak zimy pozostał zniszczony, wioska nadal jest piękna. Dobra, i on mnie tutaj pewnie będzie zaczął oprowadzać. Dobra, to my sobie śmigamy na dół. Dobra, to my sobie tutaj jesteśmy już na dole. Nie wiem, gdzie jest tutaj pierwsze okienko, więc idę, dojdę do was, jak już znajdziemy pierwsze. Dobra, jesteśmy przy pierwszym. Tutaj są te green screeny, jeśli się nie mylę. E, tak, tutaj jest ta fotografia i dobra, lecimy do kolejnego. Tutaj oczywiście mamy kolejne, tutaj są te koniu, koniusie. No nie ma wycieczki bez stajni. Tutaj właśnie jak widziałam, niektóre, no to one właśnie tutaj są bardzo tanie. E, tutaj niektóre aż tak po, e, staniały, bo nie mam tą sarenkę, ale właśnie tutaj bardzo, więc dobra, lecimy do kolejnego. Kolejne to tutaj, jeśli się nie mylę, właśnie to jest ten, o dobra, tutaj jest ta hala, jakbym to mogła ująć. Tutaj chyba coś jeszcze znalazłam. O, to jest jakiś sklepik, otóż to. Tutaj są właśnie, jeśli się nie mylę, z tamtego roku to tutaj są zwierzaczki. Tak, dobrze. O, dokładnie. Ja właśnie strasznie chciałabym mieć tego słodkiego pingwinka, ale dobra, tam lecimy. To oczywiście nie obędzie się bez szafy. No oczywiście. Lecimy. Tutaj, jeśli się nie mylę, to chodzi o choinkę. Otóż to piękna choinka. I sobie tutaj zaczniemy otwierać. Tutaj sobie zrobiłam sobie porządek. Teraz zaczniemy od pierwszego. W pierwszym nie będzie... Ale piękna czapeczka. Dobra, dwójeczka. Gdzie tutaj jest dwójeczka, dwójeczka? Jejku, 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 jejku. O, dobra, tutaj jest dwójka.
Dostaliśmy sto P D dla konia, super, opłaca się. Pasza, Jezu, jak dobrze. Mnie ostatnio w ogóle na nią nie stać. O, tutaj pięknie P D dla konia już prawie jest dokończone. Ja, dwa tysiące szlingów, nie, no nie mogę. Jezu, i ten piękny sweterek. Sweterek. Dobra, mamy czapkę i sweterek, nie no, po prostu piękny outfit. Dobra, lecimy dalej. To oczywiście pe-, pewnie są jakieś wymiany za żetony. To sobie tutaj od razu zobaczymy, będę was oprowadzać. Oczywiście jest tutaj piękne te outfiticiki. Boże, jaki piękny sweterek, Jezu. Boże, cudne rzeczy po prostu. Nie, no nie mogę. Piękno, piękno, piękno. Dobra, dobra, i lecimy dalej. W sumie tutaj tak mamy obok, tutaj, no tutaj kolejny sklepik, tym razem, że zakupowanie niestety, ale za szylingi lub właśnie tutaj za star coinsy. Ten sweterek mi się mega podoba. No i to chyba na razie tyle schodzenia tego. Idziemy teraz zobaczyć właśnie kolejne te rzeczy, więc zostańcie do końca. Tu też jest, jest, jesteśmy przy kruszku. Cudowne miejsce, prawda? No i widziałem, że ci się spodobało. No oczywiście, że tak. Dobra, tutaj sobie mm, oczywiście e, kruszek i robimy zaraz kolejne zadanko. Sorry, po prostu musiałam tutaj podnieść level konia, dobra. E, dobra, to jeszcze nie wszystko. Wraz, dobra, tutaj pewnie będzie wyścig. Przepraszam, że tego nie czytam, no ale... A nie, po prostu tutaj było takie zadanko. Czy tutaj będzie wyścig? A nie, dobra. Mm. Jak tam mamy wyścig? Dobra, to zaraz sobie zrobimy te zadanka, a lecimy teraz do wyścigu. Ogólnie mamy tutaj wyścig, no i oczywiście rozpoczynamy. Tutaj pewnie będzie niezły ślizg. To chyba będzie taki jak w tamtym roku ten wyścig, no. Otóż to oczywiście musiałam mnie tak... Oj, strasznie wywiać. Boże, ale mam te lagi straszne po prostu. Wyszłam na taki serwer, gdzie myślałam, że będzie mniej ludzi, ale boję się, co teraz dzieje się na Cookie Valley lub na Emerald Forest, więc lepiej nie wchodzić. Tutaj oczywiście święty Mikołaj. Boże, oczywiście mój koń musiał się zatrzymać. Super! O ja cię, jeszcze super, jeszcze się ślizgamy, ale ekstra. Dobra, jakby co, bo chyba teraz nie ma tych y, zimowych koni, więc specjalnie dla was kupiłam tutaj sobie Starcoinsy. E, oczywiście na przecenie, jakby inaczej. I ogólnie będziemy sobie tutaj kupować konie, ale to niestety na innej aktualizacji. Tak sobie lecimy, opsa, żeby nas tym nie zmiażdżyły. No i pięknie. Święty Mikołaj znowu, ale ekstra. O, gwiazdeczka oczywiście, która będzie tam uciekać.
No aha, dopiero teraz mnie zwolniło. Nie, no nie mogę. Może ja tak zasuwam po prostu. Dobra, jedziemy w te sobie piękne niedźwiadki, które oczywiście ruszają się tak samo. Dobra. Może i to siano, które trzymam, jejku. Straszne. Dobra, lecimy sobie. Tutaj oczywiście zimowa dróżka. Lecimy może sobie tą stroną. Boże, pamiętam, jak ja się ciągle męczyłam nad tą gwiazdką, której chyba już na razie nie ma, ale Boże, pamiętam, właśnie tam była. Boże, pamiętam, jak się, jak ja się nad nią męczyłam. Jezu, to po prostu jakiś koszmar. Ej, dobra. Możliwe, może dzisiaj nagram. Boże święty, jeszcze z piłą, jeszcze nie, no nie mogę. Może wam dzisiaj nagram live'ika, jak po prostu sobie tutaj gram. Zobaczymy. Oczywiście koniec wyścigu. Odebrane to piękne P D. Udało mi się ekstra, Boże, ile tego. Właśnie to mam już dwadzieścia siedem. Dobra, lecimy do kolejnego zadanka. Kolejne zadanko jest u kryształka. Dobra, lecimy z burzą śnieżną. Burza śnieżna. O Boże, tutaj chyba burza śnieżna i trzeba wyjść. Pewnie. O Boże, przepraszam, tutaj mi się włączył tryb zdjęcia, jejku. Tutaj oczywiście burza śnieżna, na Jorvik dalej niespodziewana sprawdziła. Dobra, jedziemy tam na Jorvik. Dobra, jesteśmy już na Jorviku i idziemy szukać tego cudownego zadanka. No chyba widzę. Już dojeżdżamy sobie do tej burzy śnieżnej. Jezus Maria, i ten ptak tam. Dobra, dobra, burza śnieżna, tutaj sobie jesteśmy. A, to są te, te, te zadanka, dobra. Fadrina, dobrze widać przyjazną twarz na, na tej ścieżce. Dzięki, że jesteś. Dobra, dziękuję też. Pewnie trzeba będzie ratować jak, jakichś ludków. No oczywiście. Mm. Trzeba pomóc ludziom. Mm. Jedziemy sobie do tej pierwszej osóbki, które... O Boże. Dobra, tutaj pewnie sobie musimy to zrobić. Jakieś zapasy. Jak chcecie, jak jakieś ludzie. Tutaj sobie dojeżdżamy do kolejnego. No to też oczywiście zapasy. I jedziemy do jeszcze do kolejnej osoby. A, no i pewnie tutaj będzie trzeba odśnieżyć. A, dobra, kolejne zapasy, dobra. Dobra, lecimy do tego Rowana. Jesteśmy, Rowan, jesteśmy. Dziękuję, dziękuję, dobra, ja też dziękuję. Aha, czyli to tyle, okej. Teraz jesteśmy już ogólnie w wiosce. Tutaj jest y, znowu krużek. Uszkodzony kryształ, dobra. Tutaj pewnie y, będziemy musieli szukać kryształka. Dobra, lecimy szukać tego kryształka. Teraz jesteśmy przy tym kryształku tutaj jakimś. O Boże, wpadka? Boże święty. To jakiś kryształek. Przepraszam, że tego nie czytam, ale po prostu tak. O, dobra, będziemy zbierać jakieś takie... O jacie, co to? Ej, ale fajne to ja cię.
Znaczy pewnie będziemy zbierać te śnieżki, jak zwykle. Znaczy, no dobra. Zjedzenie zimowej magii. A o co z tym chodzi? Boże, ja chcę to zobaczyć. O, lala, będzie jakiś strój. O Boże święty. Tak, Jezu. Nie no, dobra. Cudko, cudo. Dobra. Meksydenko, no oczywiście, że mamy, więc lecimy. Ja oczywiście, jak tutaj widziałam, lecimy sobie do Alex, która ogólnie zajmuje się pewnie tym wyrzeźbianiem z tych rzeczy. Dobra, więc lecimy, to pewnie trzeba zejść z konia. To ja nie będę sobie jeździła, idziemy. Dobra, tutaj bierzemy tą piłę. O Boże święty, to tniemy, tniemy. Też coś wyszło. Boże, jaki piękny koń. Boże, jakie cudno. Cudo, cudo. Cudo, tutaj pewnie ciekawe co będzie. Tutaj myślę, że... O Boże święty, prawie kliknęłam. I teraz śnieżki cudowne są. Boże święty! Nie! Kurczę, o nie! Nic mi nie pykło z tego. Ja z tą piłą tak latam. O może, czy to będzie Concord? O Jezus Maria, to serio jest chyba Concord. O tak, chyba. A tam ten kamień tak stoi, jejku. Teraz ja oczywiście sobie wsiadamy na koniusia i robimy sobie zadanko. O ja cię, dobra, nie będę już tutaj tego robić. Lecimy do kolejnego zadanka, które są w mieście. Ulala, ja tu widzę, że ten wyścig fajny. O matko, o matko, matko, matko Boże, pamiętam. Oczywiście, że chcę. Oczywiście, oczywiście, oczywiście. Początek wyścigu. No oczywiście, że zaczynamy rata. Dobra, lecimy sobie z tym wyścigiem. Jezus Maria, co to było? Jezu, jakie lagi. Jak ja się tutaj coś zabiję, Jezus Maria. Ups! Y! Oczywiście musi mnie powoli, co? No oczywiście, bo ja taka słaba. A tam jeszcze jak wjadę, to oczywiście będą musieli we mnie wjeżdżać. Ale super. Superaśne, superancko. To oczywiście ten skrzat będzie musiał we mnie wjeżdżać, ale fajnie. Boże, ja muszę się rozglądać też. Nie, Boże, ja będę musiała pewnie ciągle skakać.
Boże, gdzie on jest? Boże święty, jakie, jakiego ja miałam farta. Boże, ja tutaj nic nie widzę kompletnie. Jejku. Tak, tak, schodzimy na ziemię, jej. Dobra, i git. Wiecie, kochani, no ja nie wiem w sumie. Ja, no bo nie chcę robić jakiegoś takiego, takiego strasznego, długiego odcinka, więc po prostu może wam zrobię tego live'ika. Dobra, więc ja teraz od razu pewnie odba-, odpalę sobie live'a. No i tak, odpalę sobie jakiegoś live'a, więc dobra, może zrobimy już chociaż to ostatnie zadanko, więc lecimy. Zrobimy jakieś to zadanko z tym skrzatem, Jumble. Dobra. O Boże, co, co to znowu, co to znowu? A, bo on mi, Boże, to on mi to tłumaczy. Ta, on mi to wszystko musi tłumaczyć. Mm, okej. No kochani, chyba na razie to tylko na tyle dzisiaj. E, możliwe, że zrobię teraz e, live'ika, jeśli dam radę, ale chyba zrobię. No to więc chyba tyle. Mam nadzieję, że, że Wam się podobało. No i do kolejnego odcinka i cześć!